Dzień dobry, moi drodzy, zaraz zaczniemy zadanie, proszę przygotujcie. Sandra, tak, słucham? Jak ty wyglądasz? Proszę zakryj te ramiona.
Na dworze jest 30 stopni, tutaj w tej sali jest strasznie duszno. Będzie mi za gorąco.
Nie interesuje mnie to, że będzie ci za gorąco. Proszę ciebie, zakryj jakoś te ramiona, ponieważ kusisz mężczyzn w tej klasie. Słucham? To chyba nie jest moja wina, że oni nie umieją się opanować. Proszę ciebie, zakryj się, ponieważ kusisz mężczyzn. Czym kuszę? Ramionami? Ramiona są dla kogoś obiektem seksualnym? Przepraszam, ale to świadczy o tej osobie, że powinna się chyba leczyć. Proszę zakryć te haniebne ramiona albo wyjść z klasy. Okej, w takim razie wychodzę. Nie będę gotować się w kurtce podczas kiedy jest 30 stopni na zewnątrz, tylko dlatego, że osoby z mojej klasy nie umieją opanować swoich zwierzęcych popędów. Jeżeli ktoś ma problem z opanowaniem swoich własnych popędów, to jest jego problem i powinien coś z tym zrobić, a nie powinny cierpieć na tym inne osoby. Do widzenia.